Cześć, witajcie w drugim odcinku na stadionie. Dzisiaj będziemy trafiać piłkę piłką. Tak to dziwnie zabrzmiało, ale na początek zostawcie łapkę w górę i subskrypcję
Ciekawy komentarz.
i będziemy zaczynać.
Na początku mamy taką odległość. Pierwszy zaczyna Mati. Bardzo ładnie.
Dobra, jest.
Teraz ja tą samą odległość.
Coraz gorsza odległość będzie.
Coraz gorsza odległość. O 5 chyba metrów będzie dalej. Coś koło tego. Aj, niestety mi się nie udało.
Tą rundę ja wygrałem. Pliki za pliki.
Masz 10 punktów lub jak to woli 1 punkt.
Dobra, teraz będzie stąd.
I tutaj, proszę bardzo, Mati zaznaczył.
Ciekawe, kto trafi. Czy ja, czy Ola. Kurde, ja nie trafiłem.
Niestety Matiemu się nie udało. Daj mi piłkę.
Ale krzywo podaję po prostu.
Mamy sobie tutaj nasze miejsce. Żeby tylko...
Będzie 5 rund.
No nie!
Ola trafiła.
Jest! Oh yeah!
1-1.
Holy shit!
Teraz stąd.
Zaznacz to jakoś.
Zaznaczyłem.
Dobra. No niestety Matiemu się nie udało.
Kurde!
Gdzie to jest? Tymek, jak coś, to możesz się przesuwać. Mati, gdzie jest ten punkt?
Zaraz.
Ty tu nie jesteś w tym miejscu.
Kolejny punkt.
Ale ja nawet nie zaczęłam.
Ale już zaznaczam kolejny punkt. Stąd. Kolejny punkt. To będzie z tej linii. Żeby już nie przeszkadzać.
No nie!
Podaj.
No mi spłyło, no jeny! Otarło się!
No.
No otarło się, jeny!
Macie piłkę?
Nie da chyba z tej linii. To jest...
No otarło się!
Ile już było strzałów?
Dobrze się liczy? Ile Piłka.
A co jest?
No to
A co się stało?
A ja, ty nakręciłaś ile rund już?
No już czwarta.
Teraz?
No to czwarta. Krzywo!
Kurde!
Krzywo! Podaj, Mateusz! Leci piłka. To skąd Mateusz? To skąd Mateusz będzie Ola strzelała? Z tej linii?
Tylko patrz tu obok.
Już czwarta Oli.
No co? Dobra, jest 1-1 ciągle. No co? Co to miało znaczyć? Ale piękne.
<laughs> Gorzej niż na to tej trawie, nie? Już będzie Mateusza piątka. Już Mateusz będzie twój piąty strzał.
Wiem. To jest dosyć daleko, kilka metrów.
Skąd?
O Jezu.
No chyba idę dalej odejdę, żeby złapać piłkę.
O nie no. Dobra, powtórz razy.
A! Uciekła piłka.
To nie ma powtórek, tylko bardzo skrzywione było.
Proszę. To ta piłka, którą ma strzelać. To jest dalszej, Ola, to jest z dalszej odległości, czy z tej co Mateusz?
No.
Z tej co Mati?
No.
Mati, celuj. A! To trochę.
Aj, aj.
Za duże kępy. Jakby nie było tych kępów, to by było sprawiedliwiej, by był strzał.
Dobra, jest 1-1, jeśli się nie mylę.
Ola, teraz ty. Trafisz czy nie?
Zaliczona odległość.
No dawaj.
No nie! No co?
Dobrze szło na początku.
What? Dobra. Nie.
Dobrze szło na początku. Dobrze szło na początku wam. Tak to jest słońce, jak widzicie.
Był remis, było 5 odległości, było sprawiedliwie.
Myślę, że dzisiaj zakończymy.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra. To by było na tyle z tego odcinka i widzimy się w następnym. Przypominam, zostawcie łapkę w górę, suba i ciekawy komentarz i na razie.